Czołem widzowie, piąty film z Siedlec to będzie najlepszy kebab w mieście wedle ludzi, którzy pisali mi rekomendacje na Facebooku, no i Instagramie. Na tych profilach tętni życiem, dlatego jak oglądacie mnie tylko na YouTubie, to zapraszam na Instagram. Tam jest trzydzieści jeden tysięcy ludzi, a na fejsie sto dwadzieścia pięć tysięcy. Stamtąd zawsze biorę polecenia. Dzisiejszy kebab o nazwie Tunis przekręcił licznik rekomendacji. To nagrywane już dnia drugiego, nie byłem jeszcze aż taki głodny, ale kebabik w picie za dwadzieścia trzy złote wleciał na eleganckości. Kolejki dużej nie było. Jak czekałem, to wbił jeden klient. Jak się okazało, śledzi mnie na wyżej wymienionych serwisach. Zamieniliśmy słowo, sam brał tam kebaba i mówił, że poleca to miejsce i spoko. Mimo że ludzi nie było, to czas oczekiwania około dziesięć minut. Zrobiłem fotkę mięsa, jak wygląda. Ładna wołowina w płatach, a cena znośna, bo dwadzieścia trzy złote. Co prawda kebab nie jest jakiś duży, ale smaczny. Sam sos czosnek ostry, ale pani przyniosła mi do stolika sosy do dozowania. To na duży plus, ale nie korzystałem, bo kebab sam w sobie był soczysty. Nie zaparowany, a to częsta bolączka w wielu lokalach, natomiast placek się trochę rozwalał. Mięso wołowe w płatach o ciemniejszej barwie, smaczne, w strukturze nieco twardsze, bo to płaty, ale bardzo dobre. Warzywa widoczne w środku robiły za tło, bo pierwsze skrzypce grało mięso. No i co widzowie, najczęściej polecany kebab w Siedlcach i według mnie też najlepszy z tych, co jadłem, zatem dziś zostawiam notę osiem na dziesięć, a mino drugie miejsce. W ogóle jak ktoś ciekawy serii z tego miasta, to wejdźcie sobie na mój kanał, bo to piąty filmik, a będzie jeszcze cztery. W Tunisie jedyny minus chyba to to, że placek się trochę rozwalał, ale idzie na to przymknąć oko, skoro jeden się rozwalał, to nie znaczy, że każdy taki jest, więc nie biorę tego pod uwagę wystawiając ocenę, a ocena to osiem, czyli już bardzo dobrze. Kto tam jadł, jak wrażenia, dziś to na tyle. Pozdro.